Ogromny sukces odniósł niedawno powiat myślenicki. W plebiscycie zorganizowanym przez Związek Powiatów Polskich został bowiem uznany za najlepszy w kraju, zdobywając zaszczytny tytuł samorządowego lidera zarządzania w kategorii usługi społeczne.
To, zostało, to wyróżnienie zostało przyznane powiatowi myślenickiemu za program Prometeusz Nadzieja. On jest skierowany do ofiar przemocy. Tak naprawdę merytorycznie ten program prowadziła pani dyrektor Sylwia Michalec-Jenko. Ona jest dyrektorem Ośrodka Interwencji Kryzysowej, który od pierwszego stycznia tego roku już jest samodzielną jednostką powiatu myślenickiego. I doceniono w, nie tylko wkład pracy, tylko organizację, bardzo ludzkie i normalne podejście do ludzi, którzy, którzy są ofiarami przemocy w rodzinie. I to jest pokazanie, i pokazanie mieszkańcom, że jesteśmy, będziemy pomagać i robimy to w miarę dobrze, czyli wielu osobom już ta działalność pomogła.
W ramach programu Prometeusz Myślenicki Ośrodek Interwencji Kryzysowej i Poradnictwa realizuje wiele działań pomocowych.
Ośrodek Interwencji Kryzysowej zawsze miał ambicje i takie pragnienie, żeby służyć wsparciem mieszkańcom naszego powiatu. I Prometeusz jest programem, który ma taką misję pełnić. Co to znaczy służyć wsparciem? To znaczy e, pomagać rodzinom, pomagać osobom indywidualnym w doświadczaniu ich indywidualnych kryzysów. Powiem jeszcze tyle, że program nosi podtytuł Przeciwdziałanie przemocy w rodzinie w powiecie myślenickim. I myślę, że generalnie chodzi tutaj o to, żeby przeciwdziałać przemocy na tym etapie, kiedy de facto jest, jej jeszcze nie ma, kiedy ona może się pojawić, kiedy jest kryzys i ten kryzys y, trzeba dobrze ogarnąć, trzeba wesprzeć klienta po to, żeby nie nastąpiła patologizacja, czyli żeby klient nie wszedł na ten etap właśnie działania przemocowego w stosunku do swoich najbliższych. Można do nas przyjść, można skorzystać ze wsparcia. Nasi interwenci kryzysowi pracują codziennie od ósmej do dziewiętnastej, ale też jesteśmy pod telefonem, świadczymy wsparcie, jeśli istnieje taka potrzeba poza tymi godzinami pracy. To jest jakby jeden obszar, czyli ten zasadniczy. Natomiast są też grupy wsparcia. Mamy za sobą szkołę dla rodziców, którzy mają problem z komunikacją ze swoimi dziećmi. Mamy za sobą wspaniałe warsztaty filmowe dla młodych ludzi, którzy Doświadczali przemocy w rodzinie i którzy chcieli sobie jakoś z tym problemem poradzić. Także to są rzeczy, które są, przed, które są za nami. No a co przed nami? Przed nami program dla osób, które, dla dzieci, które doświadczają przemocy, ale myślimy też i przygotowujemy się w przyszłym tygodniu, na przykład rusza grupa dla osób, które doświadczyły traumy po wypadkach samochodowych. Na przykład, bo też nieprzepracowany tego typu kryzys może prowadzić do problemów w rodzinie, a w konsekwencji jeszcze do tych głębszych problemów, o których mówiliśmy wcześniej.
Starosta Józef Tomal zapewnił, że sukces w tegorocznym plebiscycie to przede wszystkim mobilizacja do dalszej wytężonej pracy dla dobra mieszkańców.
Dzisiaj praktycznie ta pomoc powinna być udzielana i powinniśmy być gotowi na działalność praktycznie całotygodniową. Można powiedzieć nawet dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ta nowa jakość pokazuje mi jako staroście, że należy tutaj jeszcze zintensyfikować działania do tego, żeby w przyszłości ten ośrodek, jeżeli chodzi o pracowników, psychologów, pedagogów, poszerzył swoją działalność o weekendy, czyli do tego są potrzebni nowi ludzie, do, czyli dodatkowe środki finansowe. A także pokazuje, że to, co chcemy zrobić od dwóch lat, na razie jeszcze nam się to nie udało, to współpraca z gminami, żeby włączyły się w ten obszar działalności, który też jest obszarem w pewnym sensie działalności gmin.